Witam Państwa i zapraszam na aktualności ratajskie. W bieżącym wydaniu naszego programu postaramy się odpowiedzieć między innymi na pytanie, kiedy będą możliwe przekształcenia gruntów pod blokami na osiedlu Lecha oraz Czecha. Zapraszam. Mieszkańcy osiedli Lecha i Czecha niecierpliwią się, nie wiedzą, kiedy będą mogli przekształcić swoje mieszkania w odrębną własność. Na innych osiedlach Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych już w poprzednich latach wykupiła wszystkie grunty, a to jest warunek, który musi zostać spełniony, aby mieszkańcy mogli przejąć mieszkania na własność. Jednak część gruntów pod budynkami na osiedlach Lecha i Czecha znajduje się w bezumownym korzystaniu i użytkowaniu wieczystym spółdzielni i tak długo jak nie będzie należeć do spółdzielni, mieszkańcy nie będą mogli wnioskować o przekształcenie swoich lokali w odrębną własność. Właśnie w tej sprawie zadzwoniła do nas jedna z mieszkanek osiedla Czecha.
Nie rozumiem, dlaczego tak długo trwa sprawa gruntów na osiedlu Czecha. Nie można wykupić mieszkania na y, osobną własność. I rzecz jest po prostu w tym, że my nie wiemy, na czym stoimy do końca, a nadal nic w sprawie gruntów odnośnie Czecha nie wiadomo. Od wielu lat ja złożyłam wniosek już w dwa tysiące siódmym roku i żadnej odpowiedzi na to nie mam.
Zwróciliśmy się ze sprawą do spółdzielni. Zapytaliśmy, dlaczego na przekształcenie gruntów na tych dwóch osiedlach trzeba tak długo czekać.
Kwestia gruntów na osiedlach zarówno Lecha, jak i Czecha jest dość skomplikowana ze względu na bardzo zróżnicowany stan prawny właśnie tych gruntów.
Po kolei. Na osiedlu Lecha spółdzielnia wykupiła już grunty pod wieżowcami oraz pod deską z zegarem i tam mieszkańcy mogą przekształcić mieszkania w odrębną własność. Budynki o numerach od osiemdziesiąt do sto dziewiętnaście. Pod tymi czterema blokami spółdzielnia w zeszłym roku nabyła prawo do użytkowania wieczystego. Jak wiadomo jednak w tym roku od pierwszego stycznia użytkowanie wieczyste zostało zlikwidowane ustawą, ale nie oznacza to jeszcze, że spółdzielnie od razu przejęły grunty. Aby formalności stało się zadość, muszą zapłacić stosowną opłatę i otrzymać od Urzędu Miasta zaświadczenie o przekształceniu.
Ze względu na to, że weszła ustawa przekształceniowa, obecnie czekamy na zaświadczenie właśnie o tym przekształceniu, które wydaje Urząd Miasta Poznania.
Po uzyskaniu tego zaświadczenia mieszkańcy będą mogli wnioskować o odrębną własność. Jak przewiduje spółdzielnia, zaświadczenie zostanie wystawione do końca tego roku. Reszta gruntów na osiedlu Lecha jest niestety objęta tak zwanymi postępowaniami zwrotowymi, w których dawni właściciele próbują sądownie odzyskać swoją ziemię, z której zostali wywłaszczeni pod budowę ratajskich blokowisk. Postępowania zwrotowe blokują możliwość przejęcia gruntów.
Tutaj toczone są postępowania zwrotowe przez instytucję niezależną od spółdzielni i tutaj po prostu musimy czekać, aż te postępowania się zakończą. Wtedy będziemy mogli podejmować kolejne kroki, aby udostępnić je mieszkańcom.
Osiedle Czecha. Tutaj mieszkańcy tylko jednego budynku mogą spodziewać się szybkiego przekształcenia z użytkowania wieczystego na własność. Jest to blok o numerach sto czternaście do sto dwadzieścia osiem.
Tutaj czekamy na wydanie przez Urząd Miasta zaświadczenia właśnie o przekształceniu tego prawa użytkowania wieczystego w prawo własności.
Tak się składa, że cała reszta bloków na osiedlu znajduje się na jednej wspólnej działce, wspólnej również z pawilonami handlowymi. Tak się również składa, że wysokość opłaty za przekształcenie z użytkowania we własność różni się zależnie od tego, czy dotyczy budynków użytkowych, mieszkaniowych czy na przykład parkingów. Zgodnie z przepisami ustawy przekształceniowej w takich wypadkach musi nastąpić podział geodezyjny, aby pawilony i parkingi były na osobnych działkach, a bloki na osobnych. Obecnie spółdzielnia czeka, aż ta procedura prowadzona w Urzędzie Miasta zakończy się.
W momencie, kiedy dokona się podział geodezyjny tego terenu, który wyodrębni zarówno parking na osiedlu Czecha, jak i pawilony handlowe, będziemy mogli podejmować kolejne kroki związane z budynkami mieszkalnymi.
Mieszkańcy będą mogli realizować wnioski o przekształcenie swoich lokali w odrębną własność po nabyciu przez spółdzielnię prawa własności do gruntów, wydzieleniu nieruchomości budynkowych oraz podjęciu przez zarząd spółdzielni uchwał określających przedmiot odrębnej własności lokali. Do poważnego pożaru mieszkania doszło na osiedlu Jagiellońskim. We wtorek szóstego sierpnia w godzinach popołudniowych na osiedlu musiała interweniować straż pożarna. W zdarzeniu nikt nie ucierpiał. Jego przyczyny są obecnie wyjaśniane. Z informacji udzielonych nam przez Spółdzielnię Mieszkaniową Osiedle Młodych wynika, że szkody są dość duże. Spaleniu uległa znaczna część lokalu. Remontu będzie wymagała elewacja, konieczne będzie odmalowanie klatki schodowej. W całym budynku przeprowadzony zostanie przegląd instalacji gazowej, a w pionie, w którym doszło do pożaru, planowany jest przegląd instalacji wodno-kanalizacyjnych oraz elektrycznych.
Skatepark na osiedlu Piastowskim jest już ponownie otwarty. Remont już się zakończył. Poznańskie ośrodki sportu i rekreacji oddały do dyspozycji użytkowników osiem nowych figur, z których korzystać mogą jeżdżący na rolkach, deskorolkach, rowerach B M X oraz hulajnogach. Najwyższy element w skateparku ma ponad trzy i pół metra wysokości.
Figury, które zostały w zeszłym roku rozebrane ze względu na zły stan techniczny, zostały zastąpione nowymi. Przed wykonaniem tych prac konsultowaliśmy się ze wszystkimi, którzy korzystają z tego skateparku i na ich życzenie powstały tutaj figury drewniane, które łatwiej amortyzują skoki.
Nowe elementy są wykonane z drewna ze specjalnym poszyciem zabezpieczającym obiekty przed wilgocią. Ma to zapewnić figurom większą trwałość, a użytkownikom bezpieczeństwo. Korzystać z atrakcji może już każdy.
Skatepark jest czynny bezpłatnie od godziny dziewiątej do dwudziestej pierwszej. Warunkiem korzystania ze skateparku jest no, założenie kasku.
Modernizacja skateparku kosztowała niecałe czterysta tysięcy złotych. Jessica dwa, tak nazywa się unijny program preferencyjnych pożyczek na termomodernizację budynków użyteczności publicznej i wielorodzinnych budynków mieszkalnych. W tym roku skorzystała z niego Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych. Ratajskie bloki zostały docieplone po raz pierwszy w ramach podobnego programu. Spółdzielnia za tę pożyczkę dociepliła budynki na osiedlu Tysiąclecia dwadzieścia sześć do dwadzieścia dziewięć, na osiedlu Stare Żegrze dwadzieścia do dwadzieścia dwa, na osiedlu Polan dwadzieścia cztery do dwadzieścia sześć, na osiedlu Orła Białego trzy oraz na osiedlu Rusa osiemdziesiąt sześć do dziewięćdziesiąt pięć oraz dziewięćdziesiąt sześć do sto. Prace dociepleniowe przyczyniają się do ochrony środowiska.
Termomodernizacje wpisują się w taki plan polityki niskoemisyjnej prowadzony przez miasto Poznań i od tego roku budynki, które są przeznaczone jeszcze do termomodernizacji na terenie spółdzielni, a jest ich około trzydzieści, są wpisane do tego planu, co też pokazuje, że spółdzielnia działa proekologicznie i idzie właśnie w tym kierunku, aby tą gospodarkę niskoemisyjną wprowadzać tutaj na terenie Rataj.
Spółdzielnia w przyszłych latach również planuje skorzystać z unijnej pożyczki na ten cel.
Już niedługo każdy będzie mógł spojrzeć na Dolinę Cybiny w Poznaniu z zupełnie innej perspektywy. Na terenie Nadleśnictwa Antoninek powstaje ścieżka w koronach drzew, ale będzie ona tylko jednym z elementów szlaku turystyczno-rekreacyjnego, który powstanie wzdłuż rzeki. Widoczne są już pierwsze efekty prowadzonych prac. Obecnie powstaje ścieżka przez tereny bagienne. Szlak ma mieć również walory edukacyjne, będzie spełniał także funkcję komunikacyjną pomiędzy brzegami rzeki. Jego ukończenie ma nastąpić jeszcze w tym roku.
Nad Wartą to nowość, w kulturze to już kawał zamkniętej historii. Oglądanie filmów niemych odeszło na jakiś czas do lamusa po to, aby wrócić na plażę Rataje Zagro. Inauguracja spotkań z Taperem odbyła się dwudziestego szóstego lipca po zachodzie słońca. Film niemy, który mieszkańcy mogli oglądać, to polska produkcja Mocny Człowiek z dwudziestego dziewiątego roku. Jak Taper, czyli Piotr Wiza, znany mieszkańcom Rataj choćby z zespołu Wrzosy, poradził sobie z tą nietypową materią, czyli filmem?
Jest to trochę ponury dramat, czasami klimatem zachodzący o oniryczne klimaty grozy, czy też po prostu wielkich dylematów moralnych, czy też dylematów związanych z, z rozróżnianiem dobra i zła. Ten film właśnie o tym mówi w sposób przepiękny. Nie wiem, czy uda mi się w sposób <laughs> przepiękny oddać klimat tego filmu, ale postaram się, żeby muzyka częściowo oddawała klimat obrazu.
O rozwoju i upadku kina niemego w Polsce czy Poznaniu mówił mieszkańcom Rataj historyk sztuki.
Niewiele osób wie o tym, że w okresie międzywojennym, w epoce kina niemego, czyli tak mniej więcej w Polsce to jest do tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku, Poznań był jednym z najsilniejszych ośrodków filmowych. Zrealizowano kilkanaście filmów i wśród tych, które ocalały, bo niestety większość nie ocalała, będziemy pokazywać jeszcze w sierpniu legendarny film zrobiony przez Leonarda Buczkowskiego, twórcę nie mniej legendarnego filmu Skarb i Zakazane piosenki.
Co jeszcze będzie grane w kinie na plaży Rataje? O tym będą informować organizatorzy na Facebooku. Wakacyjne propozycje książek dla dzieci wydawnictwo Świętego Wojciecha nie czeka swoich młodych czytelników. Zaprasza już teraz. Jakie nowości czekają na Milusińskich w księgarni? Kultura daje nura, czyli kiedy nie wiecie, jak zachować się w internecie. Ines Krawczyk, książka z ilustracjami Eluty Kidackiej.
Nasze dzieciaki rzeczywiście no, korzystają w sposób długotrwały i przez wiele właśnie godzin z tych zdobyczy najnowszej technologii, ze smartfonów, z komputerów, z tabletów i nierzadko nie wiedzą też, jak zachować się w konkretnych sytuacjach.
Na to i wiele pytań odpowiadają nam Tosia, jej brat i ich fioletowy przyjaciel. Kolejna książka to Tramwaj Eliasza z serii przygodowej dla dzieci Brygada Lew. Przygody trójki przyjaciół, którzy poznając Eliasza rozpoczęli przygodę pełną wrażeń. I ostatnia książka to Dokta, opowieść o Wandzie Błeńskiej Elizy Piotrowskiej. Książka opowiada o pani doktor, której życie pokazało, że warto realizować swoje marzenia.
Książki są adresowane dla czytelnika w wieku od sześciu do dwunastu lat, czyli taki już, takie już dziecko, które potrafi czytać, lubi książki, chce przeżyć właśnie taką wakacyjną przygodę. Są pięknie wydane, pięknie ilustrowane i przede wszystkim to są książki, które mają porządne przesłania, które coś przekazują naszym czytelnikom. To nie są takie e, lekkie lekturki na czas wakacji, ale rzeczywiście niosą ze sobą pewne wartości.
Książki dostępne są w Księgarni Świętego Wojciecha na Placu Wolności jeden, w siedzibie wydawnictwa Świętego Wojciecha na ulicy Hartowo pięć. Można je zakupić także przez stronę internetową w w w kropka święty wojciech kropka p l, a my mamy dla Państwa książki do rozdania. Piszcie do nas na adres redakcja małpa r t k kropka poznan kropka p l. Kto pierwszy, ten lepszy.